Cześć, witajcie, Pasieka pod Klonami. czwartego lipca. Przyszłem dzisiaj do warszawskich poszerzanych. Żona resztę już zrobiła, ja niestety nie miałem czasu na razie do pszczół chodzić. Zaraz zobaczymy, co tutaj się dzieje. Zostały cztery ule do przejrzenia. Ten warszawiak, dwa dalej, no i niestety mordercy w dwóch ulach. Ciekawe, czy coś tam się poprawiło, czy się nie poprawiło po poddaniu tych odkładów. Mam nadzieję, że trochę ta pszczoła złagodniała. Lipa kwitnie, ale pszczoły jeszcze nie latają. Jakieś tam pojedyncze, sporadyczne drzewa na mieście, ale tutaj jeszcze nic się nie dzieje na tych naszych lipach najbliższych. Ciekawe, czy w ogóle coś z tego będzie. Pomarzło pewnie sporo kwiatków. Sam jestem ciekaw, czy w ogóle będzie lipa w tym roku. Tam facelia ładnie wzeszła. Facelii jest sporo, więc może się podratujemy trochę facelią. No zobaczymy, jak to będzie. Jak to będzie wyglądało wszystko. Dobra, zobaczę, co tutaj się dzieje. Co tu mamy? Na razie spokój. Pszczoły trochę agresywne. Żona była na przeglądach, to mówi, że troszkę tutaj rozrabiały. Tutaj pusto. Ostatnia ramka. Lecimy dalej. A przepraszam cię, żono, gdzie krata odgrodowa? Pozioma. No, właśnie. Została. Przyniesiesz? Puściutko.
Mówię, nie widać tutaj, żeby latały po lipie, więc na razie trochę mogą być zdenerwowane. Zrobił się, przerwa się zrobiła. Tutaj wszystko, co kwitło, to już wykwitło, przekwitło. Tutaj, co tutaj jest? Można powiedzieć, że nic. Troszkę, o, wianuszek, wianuszek miodu u góry. Na przetrwanie. Dobra. Kolejna. O, ta już tutaj coś jest. Ale też bez rewelacji. Sporo pierzgi przyniosły. Wianuszek miodu u góry. Patrzę, czy jakiś pyłek noszą, ale nic tu nie widać. Tutaj też sporo pierzgi, trochę miodu mają. Bez rewelacji. Trzeba będzie może coś podkarmić. Bo jak na razie to tutaj w miodni zapasów może w sumie jedna ramka, może nawet i nie. Tutaj puściutko. Wszystko zjedzone. Nie ma nic. Pusta ramka. Dobra, kolejna. No, tutaj też czuję, że szału nie ma. Jakaś miseczka się tutaj robi. Pierzgi sporo. Miodku troszkę, troszkę u góry. Pyłku nie widać, żeby nosiły. Tutaj jakiś trutowy czerw. Zero zapasów tutaj. Tu może w sumie jest jedna ramka, a może nawet nie ma. Nic nie ma, wszystko zjedzone. No nie wiem, co one tutaj nosiły, no bo tulipa jeszcze nie kwitnie. Znaczy kwitnie, tylko to jeszcze nie nektaruje. Czy w ogóle coś będzie, to nie mam pojęcia. O, tutaj puściutko, jak po miodobraniu oddane, tak nic nie ma.
Nie ma nic w miodni. Pustka. Wianuszki. Coś tam, coś tam troszkę u góry. O i tyle. Jedna miseczka. Dobra. To lecimy teraz tutaj w rodni. Zobaczymy, co się dzieje. Do tej faceli tutaj naszej to jeszcze trochę. Fajnie by było, jakby była po lipie. Tutaj też wianuszek pokarmu. Co ja tu widzę? Widzę pustkę. O, tutaj jakiś fajny pyłek jest zniesiony, dobra. Pierzgi mają. Miodu wianuszek u góry. Żona była na przeglądach chyba dwa dni temu, to już mówiła, że, że widziała już, jak dziewczyny wyrzucały trutnie z ula. To to już koniec sezonu się szykuje. Ten rok zwariowany jest po prostu. W zeszłym roku też było tak nieciekawie, ale w tym roku to już po prostu jest wszystko na głowie stoi. No, tutaj trochę jest czerwiu. Jest trochę pierzgi. Chłopaki jeszcze chodzą. Wianuszek pokarmu u góry. Tutaj coś kombinują. Jakąś miseczkę, dobra. To się zerwie. A co po drugiej stronie? No ładnie zaczerwione. Dobra. Więcej miseczek nie ma. Dzisiaj do tych morderców tam nie idę, bo strach się bać. Pójdę do nich w dzień. Bo dzisiaj to tam całe towarzystwo już jest pod wieczór. Całe towarzystwo siedzi w ulu. I to nie ma co ryzykować. Tutaj też jakiś czerw. O, dobra. Miseczka siedzi, jedna, druga. Uciekać. Dobra, trzeba zerwać.
Dopiero co były upały, pszczoły latały, wody szukały. No tutaj u nas mają blisko, bo z Mausera jest woda cały czas. Tak to wygląda z bliska. Dobra, co na drugiej stronie? Naszykowane coś. Trochę czerwiu trutowego. No, ale tu nic nie widać. No jeszcze trochę trutni jest. O, jakiś nawet nakrop trochę świeży leci. Coś to musiały przynieść. Dobra, kolejna ramka. Dzisiaj względnie dwadzieścia pięć stopni, jutro ma być trochę cieplej. Niedziela już pod trzydzieści dwa. O, tutaj ciężka ramka. A ile czerwiu? O, tutaj ładnie. Zaczerwione od góry do dołu. O, patrzcie, jakie piękne tutaj niespodzianki naszykowane z boku. Trzy. Dobra, już tu robimy porządek. Miseczki już przygotowane. Nie przegapić jakiejś. Druga strona. Też pięknie zaczerwione. Pszczoły dużo, tylko nie ma na razie na co. Bo nic tu szałowego nie kwitnie. Jest tutaj jeszcze za moimi plecami, co prawda, łubin, ale nie byłem już chyba z tydzień, nawet nie widziałem, nie mam pojęcia, czy on już tam zaczął kwitnąć, czy ma ochotę, czy jeszcze trochę. Może jutro podjadę, zobaczę, czy tam coś będzie dla pszczół. No słuchajcie, tu jest, ta ramka już też jest ciężka. A coś tutaj mamy. Pierzgi dużo. O, cała, cała ramka w pierzdze. Jest jakiś wianuszek pokarmu u góry, jakieś resztki czerwiu jeszcze są. Druga strona. No, coś tu już się wygryzło. Też pierzgi dużo. Żadnej miseczki nie widzę. Lądujemy na dół.
I kolejna. Trochę mnie tutaj już z tyłu podgryzają, ale na razie nie jest źle. Jakieś pojedyncze sztuki się interesują. No, tutaj resztki czerwi, o, larwy są. Dobra. Miseczek tu nie widzę. Z tej strony też sporo czerwiu. Tu coś będzie kombinowane. Tu jest sporo larw. O, jest mateczka. Z zielonym opalitkiem tutaj chodzi. Jest mateczka. No i dobra, zostawiamy ją tutaj. Delikatnie, niech sobie idzie. Hop. I kolejna ramka. No powiem wam, że pusto. Żono, w tamtych ulach też tak było pusto.
No trochę tam miały, ale nie, nie
No tutaj to jest, można powiedzieć, że nic.
w trzeciej ramce, tak do, do połowy się zbliżały.
O, poszedł podkurzacz na dół. W miodni to tutaj nie ma nic. W miodni nie ma nic. Ale w rodni tutaj zapasy mają, bo sporo pierzgi, jakieś wianuszki są pokarmu u góry na ramkach. To tutaj jeszcze na spokojnie. Dobra, patrzymy do kolejnej. No ta ramka ciężka. No tutaj dla siebie mają zapasy. Dla pszczelarza jeszcze nie ma nic, ale dziewczyny dla siebie tutaj mają. Dobra, co my tu mamy? Jeżga. Nie, bo tutaj mam pełno, komplet. To nie potrzeba mi ramki. Pod wieczór jest, to już jest trochę ciemno, ale dobra, jajeczka widzę, są jajeczka tutaj. Jest trochę pokarmu u góry, jest trochę pierzgi. Oddajemy. Teraz będzie ramka pracy. Dobra, trochę zejdę na dół, żeby ich tutaj nie gnieść.
Już mnie tutaj parę sztuk chce dziabnąć. Koniecznie. O, ale tutaj narobiły. Mm. Pięknie. Trutowy czerw. Tutaj też. No dobra, budują. Dobra. Ten plasterek to ja wam zabieram. Wiem, że tego nie lubicie. Zmykać na dół. Dobra, wycinam. Wycinam i już wam oddaję. Spokojnie. Dobra, jeszcze zostały dwie. Jeszcze zostały dwie. Że tutaj miejsce na, na składanie mają. Na zaczerwienie tutaj też jest w rodni sporo jeszcze miejsca. Na spokojnie. Co tu widać? Jest trochę jajeczek. Jest jakiś tam zapas miodu u góry, jakiś wianuszek jest. A tutaj jest sporo jajeczek. No dobra. I ostatnia. Co tu będzie? Ciężka. Jeszcze jakiś chyba stary zapas jest, tak. O, sporo pszczoły. No jest tutaj cała ramka. Cała ramka miodu. Tutaj część już zjadły. Są larwy. No dobra. To będzie koniec. Trochę, trochę tych miseczek tu było.
Suwam wszystko. No i dobra. Krata odgrodowa. Na górę. Chować się. Zamykamy i tyle. Jeden zrobiony. Jeszcze mi zostały trzy. Dobra, słuchajcie, nie będę was męczył, bo to pewnie będzie podobnie. A mordercy to może spróbuję w dzień coś nagrać, bo teraz to szczerze powiedziawszy nie mam ochoty tam do nich pójść. Ostatnio byłem, to powiem wam, że film się nie nadawał do puszczenia na YouTube'a, bo po prostu tak atakowały mi tutaj mikrofon krawatowy, że nic nie było na nagraniu słychać. Jeden wielki brzęk pszczół. Porządliły mnie oczywiście. Gdzieś tam przez przypadek w ferworze walki dotknąłem brodą do, do siatki kombinezonu i oczywiście zaraz dostałem w nagrodę od moich kochanych pszczółek, także dzisiaj to już serdecznie nie mam na nie ochoty. Trzeba do nich przyjść w dzień, niech trochę tego towarzystwa wyleci. Niech tam sobie coś podziałają w terenie. Zrobiliśmy, znaczy zrobiliśmy, dobrze się mówi. Żona zrobiła. Kolejne dwa odkłady zrobiłaś.
Ale ten jeden nie wiem.
Ten jeden, tak właśnie tutaj mamy problem z jednym, bo cała pszczoła z odkładówki wyleciała. Reszta co została, yy, praktycznie część pszczoły się osypało, tak jakby rabunek tam w ogóle był. Yy, czerw opuściły, czerw się trochę zaziębił, dziurawy, także już to wszystko idzie na ognisko. Odkładówkę wypalimy, żeby tu jakieś choroby sobie nie, na, nie narobić na pasiece.
No ale mamy kolejne tutaj chyba jeszcze, jeszcze dwa są odkłady, także zobaczymy. Jak będzie ul, to zrobimy ul, a jak nie będzie ula, to, to dołączymy do jakiejś słabszej rodziny i tyle. No i czekamy na tą lipę, czy coś się wreszcie wydarzy, nie wiadomo. Jakieś tam kwiaty się pojawiają, ale część widać z tych jeszcze nie, nierozwiniętych kwiatów, z tych kulek, że te kulki poczerniały, ewidentnie są zmarznięte przez te przymrozki wiosenne, także ciekawe, czy coś będzie. Akacja, połowa akacji tutaj się nie udało. Akacja wymarzła, może być to samo z lipą. Także trzymajcie się, jak coś to do usłyszenia. Hej!